Nazywam się ksiądz Krzysztof Kałucha. Współorganizuję pierwsze Dni Mediteranistyczne, wydarzenie, które po raz pierwszy będzie w historii KUL-u miało miejsce już niedługo, bo dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego marca, na które serdecznie Was zapraszam. Przepraszam też, że jestem nieogolony, ale w Egipcie, którego dotyczyć będzie konferencja, mężczyźni w większości tak właśnie chodzą. Konferencja nosić będzie tytuł Egipt wczoraj i dziś. Sami studenci taki temat wymyślili i jeśli chcecie poznać osobiście jednego z najwybitniejszych polskich archeologów, Nestora kopiących w Egipcie polskich archeologów i dowiedzieć się o wykopaliskach tam właśnie, pana profesora Karola Myśliwca. Jeśli też chcecie usłyszeć o Egipcie w starożytności i ówczesnej globalizacji, a także o religii starożytnego Egiptu, jej tajemnicach i nie tylko, a także o Egipcie w Biblii. Jeśli chcecie usłyszeć coś na temat braci muzułmanów, ugrupowania, które w Egipcie odniosło duży sukces w ostatnich wyborach parlamentarnych, i dowiedzieć się, kim są Koptowie i dlaczego byli i są prześladowani w tym kraju. I jeśli chcecie spotkać człowieka, globetrottera, który chyba w całości zwiedził świat, a rok temu w czasie egipskiej wiosny osobiście znalazł się w centrum wydarzeń, to serdecznie na pierwsze dni mediteranistyczne Was zapraszam. Mojżesz, gdy wracał z góry Synaj, a ona znajduje się przecież na terenie Egiptu, widząc Żydów, mówi: mam dla was dobrą i złą wiadomość, którą chcecie najpierw? Mówią: tę dobrą. Dobra jest taka, powiada Mojżesz, że po długich pertraktacjach z Najwyższym udało mi się tych mnóstwo przykazań zbić tylko do dziesięciu. A ta zła? A ta zła niestety jest taka, że szóste zostaje.